Cześć drodzy gracze! Dzisiaj zapraszam Was na materiał, w którym powiem Wam o tym, na jaką grę czekam, jakiej wypatruję właściwie nie tylko ja, ale również moi goście. I to, czy ten materiał będzie cyklem, czy będzie pojawiał się w kolejnych miesiącach, zależy od Was, więc dajcie znać w komentarzach, czy chcieli, chcielibyście usłyszeć w następnych miesiącach, na jakie gry ja oraz moi zaproszeni goście czekamy.
Hej! Jaki jest tytuł, na który czekam w tym miesiącu? Z pewnością jest to On Mars. Tytuł, który niedługo pojawi się polskim nakładem od wydawnictwa Hobbity, autorstwa pana Lacerdy. Jest to tytuł ekonomiczny, w którym kolonizujemy Marsa i staramy się go eksplorować, jak najlepiej wykorzystywać zasoby. Hej, chodź tutaj. I ogólnie naprawdę od samego początku, kiedy został on ogłoszony, na początku była kampania crowdfundingowa. Hej. Yy, przykuł moją uwagę raz ze względu na autora, dwa ze względu na e, oprawę wizualną, graficzną. Okładka jest naprawdę według mnie e, naprawdę fantastyczna. Mam nadzieję, że znajdzie się u mnie po prostu w formie plakatu, dlatego że bardzo lubię ten styl okładek. Na numerem jeden w tym momencie, jeżeli chodzi o okładki, jest u mnie Zimna Wojna, natomiast On Mars jest na pewno w ścisłej czołówce.
Cześć, znowu Marcin z tej strony i na co czekam teraz tutaj na początku roku? No, nic za dużo takiego nie wychodzi teraz, raczej kolejne gry będą wychodzić w kolejnych miesiącach, więc ja wybrałem em, Kickstartera, e, który ma wystartować czternastego stycznia, więc jeżeli już to oglądacie, to prawdopodobnie kampania trwa. Jest to gra autora Root. Jeżeli nie znacie tej gry, tak wygląda. E, to jest... Root jest grą wojenną w zasadzie, w takim przebraniu bardzo takim słodkim zwierzaczki, leśnogród, ale tutaj jest walka polityczna, walka o władzę, o obalenie rządów. Wrzucamy się w zasadzie od początku sobie do gardła, jest bardzo dużo interakcji, a mimo to mechanika, która tu jest, ona nie jest skomplikowana, bardzo przyjemnie się w to gra. No i będzie nowa gra tego autora, Oath, The Chronicles of coś tam and Exile. Długi tytuł i znowu to będzie gra polityczna, e, która w dodatku obiecuje swego rodzaju legacy, czyli poprzednia partia będzie wpływała na kolejne, ale nie będziemy tego robić przez jakieś pisanie, rwanie kart. Bardziej chodzi o setup. Może wyobraźcie sobie, że gracie jakąś grę i pewna frakcja wygrywa, yy, albo nie wiem, następują rządy anarchistyczne. W kolejnej grze będziecie musieli wtedy walczyć więcej ze złodziejami, z, z jakimiś rabusiami. Ogólnie no, będzie się szerzyć anarchia. Może jakiś gracz prowadzi swój ród jako dynastię panującą i przez kilka kolejnych partii to on, to ten ród będzie, ta, ta frakcja będzie rządziła w kolejnych partiach, aż ktoś zmieni rządy i obali. Brzmi to bardzo fascynująco. Jestem zaciekawiony, nie wiem, czy będę wspierał, ale no, jestem zachęcony. Na pewno brzmi to bardzo ciekawe, a dodatkowo autor już jakby dla mnie znany, jestem no bardziej może nawet niż, niż ciekawy. Więc ja polecam sprawdzić Oath, który startuje na Kickstarterze już w zasadzie w tym momencie. No i to tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!
Cześć, z tej strony Michał Herman z Lucky Duck Games. Są dwie gry, a w zasadzie jedna gra, druga książko gra, na które czekam. Pierwsza, zacznijmy może od gry, to tytuł, który pojawił się na ubiegłorocznym Gen Conie, a zapowiedziany w Polsce został właśnie przez wydawnictwo Bard. Ta gra to Point Salad. To bardzo prosta gra karciana, w której będziemy zbierać sety warzyw i tworzyć swoją mm, sałatkę punktową z, złożoną z tychże warzyw. Po jednej stronie karty mamy warzywo, po drugiej stronie mamy przepis na sałatkę, czyli tak naprawdę set kart, które musimy zebrać, żeby otrzymać punkty. W swojej turze będziemy wybierali albo dwie karty warzyw, albo jedną kartę tego przepisu. I tak naprawdę gra będzie tak sobie leciała w kółeczko, aż nie skończą się karty. Brzmi bardzo prosto, jest bardzo proste, ale jest bardzo, ale to bardzo grywalne. Można zarówno wkręcać nowe osoby w planszówki, jak i może to być fajny tytuł na zakończenie wieczoru. Także czekam, zdecydowanie kupię sobie i, i bardzo chcę mieć tą grę w swojej kolekcji. Natomiast druga rzecz, na którą czekam, to książko-gra, która będzie wydana przez wydawnictwo Fox Games. Dziennik Zagadkowa Podróż to tytuł dla młodszych graczy, może nie dla bardzo małych dzieci, ale, ale raczej dla młodzieży. Jest to książko-gra z zagadkami, trochę w stylu escape roomu, pokazująca generalnie całe możliwości, które, które niesie ze sobą świat zagadek. W książce w, śledzimy losy dwójki bohaterów, rodzeństwa, ich rodzice są wynalazcami. Świetnie zrobione, pięknie wymalowane, czekam zdecydowanie i to będzie rzecz, którą będę polecał każdej osobie, która będzie chciała jakąś młodą osobę wciągnąć w świat zagadek.
Czołem, Tomek Dobosz z GambitTV z tej strony. Na jaką grę czekam w tym roku? <laughs> Paradoksalnie na grę, która została wydana w dwa tysiące czternastym, dwa tysiące piętnastym roku, ale teraz toczy się Kickstarter, który, którego celem jest reprint tejże gry ze wszystkimi dodatkami. Dwa słowa, właściwie trzy słowa. Wielkie dinozaury i deck building, czyli Apex Collected Edition. Na to czekam w tym roku.
Cześć, cześć, to Ryszard Hejnowski, znany tu i ówdzie także jako Ryslaw. Od czasu do czasu będę pojawiać się w On Table, żeby dzielić się z wami moimi spostrzeżeniami, oczekiwaniami i przemyśleniami na temat różnorakich planszówek. Zaś dzisiaj, na prośbę Asi oraz potrzeby nowego cyklu, zamierzam zaprezentować jedną z gier, na które czekam w najbliższym czasie szczególnie niecierpliwie. Powiem szczerze, że wybór tylko jednego tytułu był dość trudny, bo najbliższy rok zapowiada się niezwykle obficie, jeśli chodzi o liczbę nowych gier, a także liczbę nowych dobrych gier. Postanowiłem więc zacząć od pozycji, która miała już swoją premierę na zachodzie, ale niedługo pojawi się także w polskiej wersji językowej przygotowanej przez wydawnictwo Rebel. A mowa tutaj o Black Angel. Czym jest ów tytułowy Czarny Anioł? Jest to kolonizacyjny statek kosmiczny wysłany z Ziemi na bardzo odległą planetę Spez. Statek zarządzany przez rywalizujące ze sobą sztuczne inteligencje, w które wcielają się gracze. Mają oni przed sobą ten sam cel, czyli bezpieczne doprowadzenie statku do docelowej planety, ale mogą dochodzić do tego celu na różne sposoby. Czy to walcząc z kosmicznymi grabieżcami, którzy dostali się na pokład, czy to wysyłając sondy kosmiczne w odległą przestrzeń, ale też w bliższą przestrzeń, by zbadać ewentualne niebezpieczeństwa, czy też kierując swoimi robocimi pomocnikami, wykonując różnorakie zadania na pokładzie statku. Na końcu gry zostaną podliczone wskaźniki skuteczności poszczególnych sztucznych inteligencji, czyli po prostu punkty zwycięstwa. I tej inteligencji, która zdobyła tych punktów najwięcej, przypadnie zaszczyt wybudzenia kolonizatorów, wybudzenia osadników z kriosnu, no i zwycięstwa w grze. A czemu interesuje mnie Czarny Anioł? Oprócz kosmicznej tematyki, którą bardzo, bardzo lubię, jest to nowa gra twórców doskonałego Troyes. I podobnie jak w Troyes zastosowano w niej jedną z moich ulubionych mechanik, czyli zarządzanie kośćmi oraz rozstawianie robotników. Podobnie jak w Troyes mamy też możliwość podkupywania sobie wzajemnego co lepszych kości akcji. Jest też dużo, bardzo dużo elementów różnicujących każdą rozgrywkę, dlatego każda partia może wyglądać inaczej i może wymagać stosowania innych taktyk i strategii. Nie jest to oczywiście li tylko Troyes w kosmosie, bo jak już wcześniej wspomniałem, zakres działań wykonywanych przez nasze sztuczne inteligencje jest bardzo rozbudowany, co pozwala na niezwykle urozmaiconą rozgrywkę. Mamy więc do czynienia niewątpliwie z grą euro, ale z bardzo wyraźnie obecnym i zaznaczonym tematem, który nie jest tylko ozdobą dla punktowej sałatki. Jeśli dodać do tego bardzo charakterystyczną, wręcz neonową oprawę graficzną stworzoną przez Iana O'Toole'a, znanego chociażby z Lizbony czy Scarlet Pimpernel, który niestety jeszcze się w Polsce nie ukazał, otrzymujemy tytuł, który zapowiada się naprawdę niezwykle intrygująco i który zdążył już podbić serca grających w wersję angielską.
Zachęcam więc do wzięcia Czarnego Anioła na celownik. Nie jest to może gra dla początkujących, ale bardziej zaprawieni w bojach planszówkowicze, szczególnie ci, którzy lubią mechaniki zarządzania robotnikami, zarządzania kośćmi, poczują się nawet nie jak ryba w wodzie, ale jak statek w przestrzeni kosmicznej, gdzie każdy usłyszy ich radosny krzyk.
Grą, na którą obecnie czekam, jest gra Unsettled. Unsettled, czyli gra survivalowa, w której w kooperacji będziemy starali się przetrwać to, co zgotuje nam gra. Jesteśmy załogą statku kosmicznego, który na skutek jakiejś dziwnej anomalii został przeniesiony w jakieś nieznane nam rejony kosmosu i w tych rejonach kosmosu będziemy starali się odnaleźć drogę do domu. Ale żeby to uczynić, będziemy musieli cały czas dbać o nasz statek, a jednocześnie odkrywać nowe planety, na których będą nas spotykały różne, czasami bardzo dziwne i na pewno zaskakujące sytuacje do rozwiązania. Jest to survival, czyli musimy przetrwać, ale jak zapowiadają autorzy, nie będzie tutaj żadnej walki. Nie chodzi tu o to, że będziemy walczyć z jakimiś obcymi stworzeniami, tylko o to, że będziemy starali się przetrwać w środowisku, które odnajdziemy na nowo odkrytej planecie, gdzie będziemy musieli na przykład pobrać jakieś surowce, które będą nam potrzebne do tego, żeby przybliżyć naszą szansę na powrót na Ziemię. Unsettled zapowiadana przez swoich twórców jako gra nieszablonowa, zaskakująca, dająca takie pełne przeżycie przygody, no i wymagająca od graczy kooperacji i takiego wzajemnego zaufania, że to, co robimy, robimy zawsze dla wspólnego dobra.
Cześć, z tej strony Bartek Chlebicki z wydawnictwa Lucrum Games, a także członek podcastu Dobry i Zły Ostatni. Serdecznie dziękuję Asi za zaproszenie do tego cyklu, jak również pozdrawiam gorąco wszystkich widzów kanału On Table. E, moim odkryciem i moją ulubioną grą ostatnich dni są bezsprzecznie Miasteczka. Miasteczka jest to geniusz prostoty, jest to gra, która w tak małej liczbie zasad przedstawia, naprawdę prezentuje tak ogromną em, liczbę możliwości, kombinacji i pomyślenia em, e, i, i kombinowania, e, że to jest po prostu to, co lubię najbardziej. No ale dobra, jest to cykl e, o tym, e, na jaką grę czekam. No więc e, po tym krótkim wstępie zapewne się domyśleliście, że ja czekam na dodatek do tychże miasteczek, który już w lutym ukaże się wydawnictwa, nakładem wydawnictwa A E G, czyli Alderac Entertainment Group. Na razie będzie to wersja angielska. Mam nadzieję, że wydawnictwo All In Games również po dodatek sięgnie i wyda go w Polsce.
Jeśli chodzi o to, co w tym dodatku znajdziemy, to wprowadza on w rzeczywi-, w rzeczywistości bardzo mało. Jest to taki skromny dodatek, aż można by się zdziwić, po co nam tak wielkie pudło, ponieważ rozmiar pudełka dodatku jest bodajże taki sam lub niewiele mniejszy od podstawki. Natomiast dodatek wprowadza mało i uważam to zdecydowanie za zaletę, dlatego że ta gra jest tak prosta, tak kompaktowa, mimo, kompaktowa mechanicznie, mimo rozmiarów tego pudła, że uważałbym za błąd rozbudowywanie jej do jakichś dziwnych rozmiarów. Ten dodatek wprowadza po pierwsze pieniądze, a po drugie nowe karty budynków. Jeśli chodzi o pieniądze, to możemy je zarabiać poprzez sprytny trik, czyli budowanie dwóch budynków w jednym ruchu. A zatem z dodatkiem pieniądze to w zasadzie już możemy sobie zagrać, wziąć pieniądze z jakiejkolwiek gry i prawda, mogę w ten sposób zarabiać, a wydawać pieniądze można albo na zamianę surowca, jaki inny gracz mi podsuwa, czyli inny gracz mówi kamień, to ja chcę, nie pasuje mi ten kamień, to ja wezmę drewno i tym drewnem będę budował. Jak również pieniądze są warte jeden punkt na koniec gry, a także pieniądze można wykorzystać przy okazji budowy innych budynków, no bo te budynki mają w opisach tam sposób, w jaki z tymi pieniędzmi współpracują czy działają lepiej. Bardzo mało, w bardzo dużym pudle, trochę <laughs> chyba niepotrzebnym, niepotrzebny jest, niepotrzebny jest cały nowy notes do notowania punktów, który się różni tylko tym, że ma rubryczkę do pieniędzy. No ale cóż, wiadomo, większe pudła lepiej się sprzedają. Natomiast no, ja chyba jestem zdecydowany, żeby po prostu raz, dwa kupić ten dodatek, bo po prostu jestem ciekaw, jak to wszystko będzie działać. To jest gra, na którą czekam. Dzięki za uwagę. Hej!
Witajcie, nazywam się Łukasz Kost. Chciałem Wam opowiedzieć o grze, na którą czekam w tym roku. Jest to gra strategiczna Struggle of Empire autorstwa pana Martina Wallace'a, który zaprojektował takie gry jak Brass, Rocketman czy Via Nebula. Osobiście tytuł tej gry Struggle of Empires przetłumaczyłbym jako Wojny Imperiów. Mamy tam bowiem do czynienia z walką imperiów, która odbywa się w trzech wojnach i w każdej wojnie mamy pięć rund. Mamy możliwość wykonywać najróżniejsze akcje, ale też takie, które możemy zabezpieczyć tylko dla naszego imperium. Na przykład powołanie wojska z rezerwy czy zbieranie funduszy z kolonii.
Akcje możemy aktywować raz na daną rundę. Ważne jest dla nas w tej rozgrywce to, że przy kolejnej grze będziemy mieli zupełnie inny zestaw akcji, ponieważ nie zdążymy zabrać czegoś przed naszymi rywalami. Co do kontekstu historycznego samej gry, to jest ona osadzona w realiach osiemnastego wieku i odtwarza tamtejsze konflikty największych europejskich imperiów. Mamy więc do wyboru wcielić się we władanie takimi imperiami jak Brytania, Francja, Hiszpania, Austria, Prusy, Rosja czy też Zjednoczone Prowincje. I jesteśmy władającym imperium osadzeni w samym środku tych niekończących się wojen. W tej grze mamy więc walkę o wpływy na terytoriach europejskich lub w koloniach. A z każdego z tych terytoriów na koniec każdej z wojen otrzymujemy punkty zwycięstwa, w zależności od tego, kto w tych terytoriach ma najwięcej wpływu. Ograniczona ilość akcji wymaga od nas dobrego zbalansowania, a przecież nie wiemy, czy nasz sojusznik, który w tej rundzie, w tej wojnie jest naszym sojusznikiem, będzie nim w następnej wojnie. Ta gra posiada bowiem jeden z najlepszych mechanizmów tworzenia sojuszy, jaki kiedykolwiek wymyślono w grach planszowych. Gracze dzielą się na rywalizujące ze sobą grupy, określane przez serię aukcji. Na aukcji używamy złota, które może nam być potrzebne również do prowadzenia wojen, więc musimy zdecydować, czy ważniejsze jest dla nas być w konkretnym sojuszu, czy zachować sobie złoto na czas wojen, będąc w nie do końca do nas wygodnym sojuszu. Dlaczego czekam na tą grę, skoro tyle już o niej wiem i skoro już w nią grałem? Otóż dlatego, że stara gra jest bardzo brzydka. Jeśli zobaczymy tą grę, na pewno nie będziemy chcieli w nią zagrać. Ale po piętnastu latach doczekamy się jej odświeżonej wersji. Gra została wsparta na Kickstarterze we wrześniu dwa tysiące dziewiętnastego roku, a wersję Struggle of Empires Deluxe Edition zdecydowało się wznowić wydawnictwo Eagle Gryphon Games. Gra już nie będzie taka brzydka, żetony piechoty, statków i pozostałe elementy są zastąpione przez drewniane figurki lub znaczniki. Plansza posiada całkowicie nowy design, stworzony przez portugalskiego artystę Joa Tereso. Gra będzie rozsyłana we wrześniu tego roku. Już nie mogę się doczekać na kolejne sześciogodzinne rozgrywki w tej zdecydowanie odświeżonej edycji.
Gra, na którą czekam teraz, w styczniu dwa tysiące dwudziestego, która gdzieś tam już na horyzoncie majaczy, bo z tego co się orientuję, polską wersję językową, jaką ma wydać wydawnictwo Rebel, i mówię o grze Sanctum, powinna pojawić się niebawem na sklepowych półkach. Będę chciała, żeby trafiła więc na mój stół. Czym ona mnie zainteresowała, oprócz tego, jak ona wygląda. Natomiast jestem ciekawa, jak będzie rzeczywiście tutaj w w całej rozgrywce wyglądał rozwój naszych bohaterów, ponieważ w tej grze będziemy, oprócz finalnego starcia z wielkim demonem, będziemy walczyć po kolei z różnymi przeciwnikami. Oni występują w trzech, w trzech różnych jakby kategoriach, w trzech różnych kolorach i te kolory będą miały znaczenie w kontekście rozwoju naszej własnej postaci, ponieważ pokonując, powiedzmy, czerwonego wroga, będziemy mogli rozwijać atrybuty o tym kolorze. Każdy z tych pokonanych przeciwników również tam rzuca jakiś ekwipunek, a więc będziemy sobie mogli również dołączać jakieś, jakieś wyposażenie do naszego bohatera i będziemy w jakimś kierunku go rozwijać, a więc my sami wybieramy, z jakim przeciwnikiem walczymy, z jakim w ogóle możemy walczyć. Tutaj jeszcze dochodzą kości, różne kolory, kości, które pozwalają nam na tę walkę i zwiększają prawdopodobieństwo wygranej. Ciekawi mnie to i te, to, jak, w jaki sposób będziemy mogli naszą postać rozwijać, aby dobrze przygotować się do starcia z wielkim demonem. Ponoć ma być bardzo trudne, a zatem czekam na Sanctum. Jeśli trafi na mój stół, z całą pewnością Wam o tej grze opowiem.